Cześć. W dniu dzisiejszym z cyklu Piosenki z naszego śpiewnika chciałbym, abyśmy sobie przypomnieli, a ci, którzy nie znają tej piosenki, zachęcam do nauki. Akordy i tekst będą na początku filmu. To jest piosenka pod tytułem Idę Jerzego Filara i zespołu Nasza Basia Kochana. Piosenka znajduje się na stronie numer 181 naszego śpiewnika. Pójdę tam, gdzie serca biją równiej, gdzie zegary tracą rytm. Tam, gdzie można śmiać się w niepogodę, gdzie słońce świeci dłużej. Kiedy wstaniesz lewą nogą, nie martw się, może jutro już pójdziesz tam. Kiedy wstaniesz lewą nogą, nie martw się, może jutro już pójdziesz tam. Pójdę tam, gdzie ludzie okłamują swoje diabły. Tam, gdzie nie podnosi nikt z ulicy ukradkiem papierosa. Kiedy wstajesz lewą nogą, nie martw się, może jutro już pójdziesz tam. Kiedy wstajesz lewą nogą, nie martw się, może jutro już pójdziesz tam. Pójdę tam, gdzie serca biją równiej, gdzie zegary tracą rytm. Tam, gdzie można śmiać się w niepogodę, gdzie słońce świeci dłużej. Kiedy wstaniesz lewą nogą, nie martw się, może jutro już pójdziesz tam. Kiedy wstaniesz lewą nogą, nie martw się, może jutro już pójdziesz tam. Zachęcam do nauki, zachęcam do wspólnego śpiewania. Nic tak nie integruje jak fantastyczne wspólne śpiewanie. Pamiętajcie, piosenka Idę, strona 181 z naszego śpiewnika. Zapraszam.